Oj, tyle emocji w sobie, które teraz mi towarzyszą. Nie jestem w stanie nawet opisać słowami radości i tych ogromnych emocji, które są gdzieś we mnie, pewnie w dziewczynach także. Krótki komentarz do meczu jest taki, że faworytem nie byłyśmy, a dziewczyny fantastycznie wytrzymały to spotkanie. Uważam, że to uniosły świetnie, taktycznie, bo jeśli ktoś tylko z boku patrzy i myśli, że my jako trenerzy skaczemy i tylko krzyczymy, to są cały czas taktyczne wskazówki, także taktycznie zagrały perfekto. Sam wynik o tym też świadczy. Przełamałyśmy i złamałyśmy zespół z Nowego Dworu, ale oczywiście również brawa dla dziewczyn, bo poziom bardzo wysoki, poprzeczka postawiona również bardzo wysoko, a my dzisiaj odpaliłyśmy rakietę, dziewczyny to uniosły. I cóż, wie pan co? Czanka czekała 20 lat na to, żeby awansować do pierwszej ligi. Ja czekałam 18. I mamy to. Cieszymy się, jesteśmy szczęśliwi. Dziękuję wszystkim, którzy kibicowali Częstochowiance, rodzicom, wspaniałym chłopakom, którzy nam cały czas towarzyszyli, jeździli z nami po całej Polsce. Kibicowali, byli z nami całym sercem i w hotelu, i wszędzie. Dziękuję mojej rodzinie, mojemu mężowi, który to wytrzymuje, bo nie jest to łatwe mieć żonę trenerkę i dwójkę dzieci małych, także całemu zarządowi, wszystkim, którzy wspierają, kochają Częstochowiankę, a przede wszystkim ukłony w stosunku do dziewczyn. Dziękuję, mamy awans i się cieszymy.
Dziękuję. Powodzenia, gratuluję awansu do pierwszej ligi.
Cieszymy się niezmiernie, dziękuję.
Dziękuję.